Dobry wieczór, drodzy przyjaciele. Jestem waszą znajomą lekarką, doktor Anna Kowalska. Podczas każdej transmisji na żywo wielu panów pyta mnie w prywatnych wiadomościach: pani doktor, jest pewna sprawa, o którą niezręcznie pytać wprost. Czy jeśli radzę sobie sam zbyt często, to mogą z tego wyniknąć jakieś problemy? Dzisiaj otwarcie omówimy ten problem, który wielu z was skrywa w sercu. Nieważne, czy jesteś młodym chłopakiem po dwudziestce, czy dojrzałym mężczyzną w wieku czterdzieści pięćdziesiąt lat, musisz tego posłuchać. Nie czekajcie, aż organizm zacznie bić na alarm, żeby zacząć się martwić. Po pierwsze, musimy sprostować pewne powszechne nieporozumienie. Wiele osób uważa, że częste radzenie sobie samemu to problem tylko młodych ludzi i że z wiekiem nie trzeba się tym przejmować. Jednak dane z mojego gabinetu pokazują coś innego. W zeszłym roku wśród pacjentów z problemami związanymi z prostatą grupa młodych mężczyzn w wieku od dwudziestu do trzydziestu lat stanowiła dwadzieścia pięć procent. Z kolei wśród pacjentów w średnim wieku od czterdziestu do pięćdziesięciu lat blisko dziesięć procent zgłosiło się z dolegliwościami spowodowanymi nadmiernym radzeniem sobie samemu. Oznacza to, że niezależnie od wieku zbyt częste korzystanie z tej linii może sprawić kłopoty. Aby zrozumieć, dlaczego pojawiają się problemy, musimy najpierw pojąć, czym właściwie jest prostata. Wielu z Was wie tylko, że ma ona związek z, z męskimi funkcjami, ale nie zna jej konkretnej roli. Mówiąc prosto, prostata jest jak mały kasztan umiejscowiony pod pęcherzem moczowym i przed odbytnicą, otaczając naszą cewkę moczową. Zobaczcie, jak kluczowe jest jej położenie. Z jednej strony połączona z pęcherzem, z drugiej kontroluje oddawanie moczu, a do tego uczestniczy w funkcjach rozrodczych. Jej główne zadania są dwa. Po pierwsze, wydzielanie płynu prostaty. To kluczowy składnik nasienia. Przy każdym wytrysku prostata punktualnie pracuje na nadgodzinach, wydzielając swój płyn, który miesza się z plemnikami, tworząc prawidłowe nasienie. Po drugie, kontrolowanie oddawania moczu, ponieważ otacza cewkę moczową, jej skurcz lub rozluźnienie pomaga nam płynnie oddawać mocz. Myślę, że teraz możecie sobie wyobrazić, co się dzieje, gdy prostata jest stale w stanie wysokiej intensywności pracy. Na przykład, jeśli w krótkim czasie często radzisz sobie sam, za każdym razem zmuszasz prostatę do wydzielania płynu i uczestniczenia w skurczach. To tak, jakby kazać komuś pracować bez przerwy na nadgodzinach. Prostata wielokrotnie ulega przekrwieniu, a tkanki powoli nabrzmiewają, z czasem dochodzi do jej przerostu z przekrwienia. Wiele osób myśli, że przerost prostaty to domena starszych mężczyzn, to nie do końca prawda. U osób starszych przerost prostaty to najczęściej łagodny rozrost gruczołu krokowego związany z wiekiem i zmianami hormonalnymi. Natomiast u młodych mężczyzn jest to najczęściej przerost kompensacyjny spowodowany częstym przekrwieniem. Chociaż przyczyny patologiczne są różne, dolegliwości, które powodują, są równie uciążliwe. Jakie sygnały wysyła nam prostata, kiedy protestuje? Zacznijmy od najczęściej błędnie interpretowanego objawu.
Problemów z moczem. Niektórzy panowie mówią: pani doktor, ostatnio ciągle biegam do toalety, czy to częstomocz? Niekoniecznie. Często problemem nie jest to, że masz za dużo moczu, ale to, że nie opróżniasz pęcherza do końca. Na przykład, gdy idziesz do toalety, strumień moczu staje się bardzo cienki i musisz stać dłuższą chwilę, żeby się załatwić. Po wszystkim podciągasz spodnie, a po dwóch minutach znowu czujesz pełny pęcherz i musisz iść jeszcze raz. Czasem pod koniec oddawania moczu pojawia się kropelkowanie, które może zmoczyć bieliznę. To nie jest częstomocz, ale powiększona prostata, która uciska cewkę moczową. Mocz nie może być wydalony jednorazowo i w pęcherzu zostaje jego resztka, dlatego ciągle chce ci się do toalety. Jeśli prostata jest długotrwale przeciążona, a nawet dojdzie do stanu zapalnego, objawy stają się jeszcze wyraźniejsze. Przyszedł do mnie dwudziestotrzyletni programista, pan Jakub, który powiedział, że ostatnio zauważył w nasieniu ślady krwi. Był tak przerażony, że nie spał całą noc. Inny pacjent, trzydziestoletni pan Tomasz, mimo uczucia zbliżającego się wytrysku, nie mógł go osiągnąć. Myślał, że to wytrysk wsteczny i prego, a im więcej o tym myślał, tym bardziej był niespokojny. W rzeczywistości obie te sytuacje często mają związek z prostatą. Krew w nasieniu może oznaczać, że przekrwienie prostaty jest tak silne, że pękają lokalne naczynia włosowate. Niemożność wytrysku to niekoniecznie wytrysk wsteczny, ale efekt tego, że prostata po częstej pracy nie nadąża z produkcją wystarczającej ilości płynu. Objętość nasienia jest zbyt mała, by mogło zostać płynnie wydalone. Najpoważniejsze objawy to kłujący ból przy oddawaniu moczu i uczucie gorąca w podbrzuszu. Pewien pacjent opisał, że każde oddawanie moczu jest jak sikanie wodą z chili. Ujście cewki moczowej boli i piecze. Czasem nawet chce mu się sikać, ale nie może i musi bezradnie kucać w toalecie. W takiej sytuacji nie należy zwlekać. To bardzo prawdopodobne, że w prostacie rozwinął się stan zapalny, a nawet doszło do infekcji dróg moczowych. Jeśli podczas częstego radzenia sobie samemu nie zadba się o higienę, bakterie mogą łatwo dostać się w górę cewki moczowej i zainfekować prostatę, powodując te objawy. W tym momencie na pewno niektórzy z Was zapytają: pani doktor, to ile razy to już jest za dużo? Raz dziennie jest w porządku, a co dwa dni? Prawda jest taka, że nie ma jednej ustalonej normy. To nie jest tak, że raz dziennie to na pewno źle, a raz na trzy dni to absolutnie bezpiecznie. Każdy ma inną budowę ciała, wiek, styl życia, a więc i tolerancja prostaty jest inna. Na przykład dwudziestolatek w dobrej formie fizycznej, który dużo ćwiczy, może nie odczuwać nic przy trzech, czterech razach w tygodniu. Ale trzydzieścilatek, który prowadzi siedzący tryb życia i ma słabszą kondycję, może odczuwać problemy z oddawaniem moczu już po dwóch razach w tygodniu.
Jak więc ocenić, czy przekraczamy granice? Wystarczy słuchać sygnałów wysyłanych przez organizm. Jeśli pojawią się któreś z poniższych objawów, oznacza to, że prostata woła o pomoc, pogorszenie problemu z niepełnym opróżnianiem pęcherza. Na przykład strumień moczu staje się cieńszy, czas oddawania moczu wydłuża się lub po chwili znowu czujesz potrzebę. Uczucie pieczenia lub kłującego bólu przy ujściu cewki moczowej, nawet jeśli pojawia się tylko sporadycznie. Nieprawidłowości podczas wytrysku, takie jak krew w nasieniu, e, słaby wytrysk lub uczucie, że chcesz, ale nie możesz. Tępy, pobolewający ból w podbrzuszu, kroczu lub jądrach. To wszystko są sygnały od twojego ciała, które mówią ci: zatrzymaj się. Jeśli pojawią się takie łagodne objawy, nie panikuj. Najpierw pozwól prostacie odpocząć. Jak? Po pierwsze, zmniejsz częstotliwość radzenia sobie samemu. Jeśli robiłeś to trzy cztery razy w tygodniu, ogranicz do jednego razu, a nawet zrób przerwę na miesiąc lub dwa. Po drugie, spróbuj odwrócić uwagę. Po pracy idź pobiegać, pograć w piłkę albo znajdź sobie hobby, takie jak wędkarstwo czy składanie klocków Lego. Unikaj siedzenia samemu w pokoju i treści, które mogą wywoływać impuls. Poza tym zmień codzienne nawyki. Unikaj długiego siedzenia. Po każdej godzinie pracy wstań i pochodź przez pięć minut, ponieważ siedzenie uciska prostatę i pogarsza przekrwienie. Możesz codziennie robić piętnastominutowe nasiadówki w ciepłej wodzie, około czterdzieści stopni Celsjusza, co pomoże prostacie się zrelaksować i zmniejszy przekrwienie. W diecie unikaj zbyt ostrych potraw i nadmiaru alkoholu, ponieważ podrażniają one prostatę i nasilają stany zapalne. Generalnie przy łagodnych objawach, jeśli będziesz konsekwentnie odpoczywać przez miesiąc lub dwa, u większości osób nastąpi poprawa. Ale jeśli pojawią się następujące sytuacje, nie zwlekaj, koniecznie i szybko zgłoś się do lekarza. Mocz staje się mętny, a nawet pojawia się w nim biała wydzielina. Pieczenie i ból przy ujściu cewki moczowej są silne, a oddawanie moczu staje się coraz trudniejsze. Problem krwi w nasieniu powraca lub wytryskowi towarzyszy wyraźny ból. Ból w podbrzuszu lub kroczu promieniuje do dolnej części pleców lub kości ogonowej. Te objawy mogą oznaczać, że w prostacie doszło do infekcji lub ostrego stanu zapalnego, co wymaga diagnostyki. Jakie badania wykonuje się w szpitalu? Nie martwcie się, nie jest to skomplikowane. Najpierw wykonamy badanie ogólne moczu, aby sprawdzić, czy nie ma infekcji dróg moczowych. Następnie zrobimy badanie wydzieliny prostaty, pobierając niewielką jej ilość, aby sprawdzić, czy liczba białych krwinek i ciałek lecytynowych jest w normie. Jeśli białych krwinek jest za dużo, a ciałek lecytynowych za mało, może to wskazywać na zapalenie prostaty. W razie potrzeby wykonuje się również U S G prostaty, aby ocenić jej wielkość i kształt oraz wykluczyć inne problemy.
Jeśli chodzi o leczenie, w przypadku zwykłego przerostu z przekrwienia, zmiana stylu życia wystarczy do powrotu do zdrowia. Jeśli występuje stan zapalny, mogą być potrzebne leki przeciwzapalne i poprawiające oddawanie moczu. W cięższych przypadkach może być konieczna fizykoterapia, ale w większości przypadków operacja nie jest potrzebna, więc nie ma się czego bać. Chciałabym jeszcze poruszyć kwestię długoterminowego ryzyka. Czy jeśli będziemy ciągle ignorować protesty prostaty, może to przerodzić się w poważniejszą chorobę? Miałam pacjenta, który już po dwudziestce miał objawy niepełnego opróżniania pęcherza. Uważał, że jest młody i samo przejdzie, więc to zignorował. W wieku trzydziestu lat zdiagnozowano u niego przewlekłe niebakteryjne zapalenie prostaty. Codziennie odczuwał ból w kroczu, a oddawanie moczu było niekomfortowe. Leczenie trwało ponad pół roku, zanim nastąpiła poprawa, dlatego pamiętajcie, nie ignorujcie małych sygnałów od prostaty. Dostosujcie się na czas, a jeśli objawy są poważne, szybko szukajcie pomocy medycznej. Większość problemów da się rozwiązać. Najgorzej jest zwlekać, bo to tylko potęguje kłopoty. Na koniec chcę jeszcze raz podkreślić, prostata nie jest z żelaza, ona też potrzebuje odpoczynku. Nie musimy traktować radzenia sobie samemu jak potwora czy powodzi. Umiarkowane uwalnianie napięcia jest normalne. Kluczem jest słuchanie swojego ciała. Kiedy jest zmęczone, daj mu odpocząć. Kiedy bije na alarm, potraktuj to poważnie. Nie pozwólcie, by mały problem stał się dużym kłopotem tylko dlatego, że wstydzicie się zapytać lub pójść do lekarza. Dzisiaj poruszyliśmy wiele tematów, wszystkie bardzo konkretne i związane ze zdrowiem mężczyzn. Jeśli uważacie, że te informacje są przydatne, pamiętajcie o subskrypcji i obserwowaniu kanału. Podzielcie się też tymi treściami z przyjaciółmi, którzy mogą ich potrzebować. Jeśli macie pytania, zapraszam do zostawiania komentarzy. Postaram się na wszystkie odpowiedzieć, gdy tylko je zobaczę. Nie zapomnijcie też włączyć dzwoneczka, aby jako pierwsi otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach na temat zdrowia. Do zobaczenia na następnej transmisji na żywo. Życzę Wam wszystkim zdrowia.